Doberek, ja jestem Strzybor, a dziś omówimy sobie nowego Twaba. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału oraz zostawieniu lajka i komentarza pod tym filmem. Oraz widzimy się dzisiaj na Twitchu o godzinie siedemnastej. A teraz przechodzimy już do Bungie. Na początek mamy przypomnienie, że minęło już siedem lat, odkąd wyszło pierwsze Destiny. A minęło to dokładnie wczoraj. Bungie nawet zrobiło o tym artykuł, w którym opisali problemy podczas jednej z pierwszych prezentacji. Monitor jednego z prowadzących nie działał, ale zrobili scenkę z pamięci, wtedy też włączyli zapasowe nagranie i musieli zsynchronizować się z nim, ale jak widać wyszło całkiem nieźle, bo publiczność była pod wrażeniem gry, a to najważniejsze. Sam artykuł zawiera sporo grafik koncepcyjnych, w których możecie zauważyć bardzo dużo z dzisiejszego Destiny. Później mamy zwiastuny dodatków do pierwszego Destiny razem z ich opisami i na koniec zwiastun Królowej Wiedźmy podsumowaniem. Lećmy do kolejnego tematu, którym są zmiany w próbach Ozyrysa. Same próby wystartują dzisiaj o godzinie dziewiętnastej. W tym sezonie został dodany do puli nagród stazowy liniowy karabin fuzyjny. Większość zmian już opisywałem w filmie Zmiany w próbach oraz Paywall. Powinien teraz wyświetlić się na ekranie. Tutaj mamy jeszcze kilka z nich. System reputacji został dostosowany do innych, czyli tak jak w Tyglu i Gambicie oraz teraz już w Straży Przedniej. Zysk reputacji na mecz jest skalowany przez liczbę wygranych rund na bilecie. Zakupienie tego samego biletu na innej postaci nie spowoduje zresetowania wygranych meczy. Przepustka zaciekłości jest teraz dostępna od początku. Przepustka mądrości nie jest już dostępna. Przepustka bogactwa wymaga teraz wygrania siedmiu meczy. Odblokowanie przepustki odblokowuje ją do końca sezonu. Zamieniono cotygodniowe wyzwania z trzema, pięcioma i siedmioma zwycięstwami meczy na wyzwanie wygranych rund. Nowe wyzwanie na siedem zwycięstw jest dostępne u Świętego. Usunięto cotygodniowe zlecenia. Czas rundy jest skrócony do dziewięćdziesięciu sekund. Każda runda zaczyna się z nową amunicją specjalną. Aby wziąć udział w próbach, trzeba mieć włączoną funkcję crossplay. I najważniejsze, dodatek poza światłem jest wymagany, by zagrać w próby. A od premiery dodatku Królowa Wiedźma to właśnie ten dodatek będzie wtedy wymagany. Na początku tego sezonu został włączony system BattlEye. Był to luźniejszy start, bo wszystko co wyłapywał było sprawdzone manualnie i ewentualne bany też były manualne. Teraz będzie to następowało już tak jak powinno, czyli automatycznie. Oczywiście to nie znaczy, że BattlEye będzie zostawiony samemu sobie, zespół za niego odpowiedzialny będzie dalej go sprawdzał. Przechodzimy do raportu o błędach. Na początku mamy zapowiedź łatki na czwartek, szesnastego września. Szybka łatka o osiemnastej zaczyna się konserwacja, o osiemnastej czterdzieści pięć gracze zostaną usunięci z aktywności, o godzinie dziewiętnastej będzie można się zalogować, a o dwudziestej konserwacja zakończy się. Oczywiście w przypadku opóźnień warto sprawdzać Twittera Bungie Help.
A co naprawi ta łatka? Bariery wokół działów w wydarzeniu publicznym z łazikiem nie będą już odpychać graczy, nie będziemy też mogli zablokować się w szturmie Twierdza Pomiotów i sektorze Turbina Wilczego Okrętu. Międzywymiarowy rozbłysk czarownika będzie oślepiał, gdy sprintujemy. Szturmy robione pod rząd będą się już liczyć poprawnie. Cecha strefa zagrożenia działa już poprawnie na wyrzutniach rakiet. Triumf optymalny strzelec będzie poprawnie zliczał zabite wiwerny z obrażeniami precyzyjnymi. Hełm chór świtu poprawnie zwiększa obrażenia od podpaleń. Mamy też kolejną łatkę zaplanowaną na dwudziestego trzeciego września. Wtedy Destiny nie będzie dostępne od godziny czternastej aż do dziewiętnastej. Ze znanych błędów mamy kod Potato, który trochę bardziej został sprawdzony. Okazuje się, że gracze ze znakami nieangielskimi jako część nazwy folderu z grą mogą zniwelować ten błąd przez zmianę ich na angielskie. Czyli jakbyśmy mieli E, to musielibyśmy zmienić na E. Ikona szturmu Poligon nie pojawia się na Nessusie aż do ukończenia siódmego etapu zadania głównego z sezonu wybrańców. Triumf czas spętania nie może być zakończony, gdyż boss nie używa teraz spętania, a powinien. Ustawienia czatu głosowego pozostają między Steam a konsolami, trzeba więc włączyć na Steamie czat głosowy lub zresetować dźwięk do domyślnych opcji. W filmach tygodnia mamy Niach, I Need a Cleanse oraz Explosive Payload on a Sniper. W artach tygodnia mamy postacie Tytana z Królowej Wiedźmy oraz Łowcę Roju, a także Arkowego Łowcę. Na samym końcu D M G zero cztery informuje nas, że Tłaby przejmie na trochę Kosmo, ponieważ D M G leci na długi urlop, gdyż wziął ślub. Zobaczymy się z nim w październiku. Zostawcie suba i lajka, jeżeli podobał wam się ten materiał. Widzimy się dziś na Twitchu o godzinie siedemnastej. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.